Czyli zostało sprzedane, sprawdzimy wallet. Tak, uzyskałem właśnie sprzedaż, tą planetarkę z poprzedniego materiału. Cześć, mój górnik właśnie osiągnął tech szósty. Zaraz pokażę, w jaki sposób to do tego doszło. Oprócz tego, że minął czas, coś jeszcze można było zrobić, aby ten czas przyspieszyć. I teraz jak klikniemy tę pierwszą ikonę, taka jak na miniaturce, mam informację Distraction Ship. To są statki, które w jakiś sposób utrudniają przeciwnikowi w kosmosie walkę, w jakiś sposób spowalniają bądź likwidują możliwość celowania albo ograniczają. Statki transportowe, Inducers. Na tych będziemy się skupiać, bo to są statki, które mogą nam przewozić nasze tutaj skarby, które zdobywamy w przestrzeni, czyli gdzieś tam wykopiemy skałki, albo będziemy wykonywać jakąś misję bojową, to też tam <clears throat> będziemy mogli te rzeczy wszystkie przewieźć, żeby móc sprzedać, bądź zmielić, bądź cokolwiek zrobić. Sniper mode, statki, które mają jakiś daleki zasięg. Przykładowo tutaj, czy się włączy? Salvar Sniper, misja torpedo, ale on tutaj już wymaga omegi, aby w pełni z niego skorzystać, więc tych statków nie, nie bardzo. Repairing, czyli będziemy mogli y, się naprawiać trochę lepiej, bądź kogoś to chyba w dalszej części, tak jak tutaj, możemy komuś shielda naprawiać, jeśli gramy z kimś w grupie. No i cruisery. Statki wyższego poziomu, które zaraz pokażę na drzewku technologicznym. Mamy tutaj nagrody początkowe. Tutaj nas gra zachęca, aby zakupić grę w Pilot Fund, bo w momencie, kiedy odbieramy te darmowe, to mamy tutaj jeszcze te na za wykupione i w perspektywy czasu to całkiem ciekawe nagrody można uzyskać. Sobie odbiorę, dostajemy skill pointy i teraz tak, jeśli chodzi o drzewko i te skill pointy, to co chciałem pokazać. W momencie, kiedy rozpoczynamy rozgrywkę, wykonujemy zadania, mamy tutaj takie counters, mamy takie zadanie Join Corporation. I tutaj wchodząc, po piętnastu dniach, czyli takie dwa tygodnie pełne, jak jesteśmy już w korporacji, jest takie zadanie, że co ileś dni dostajemy skill pointy, one nam się naliczają, jak tutaj wejdziemy, damy go i odbieramy je po prostu w ten sposób. I w ten sposób skraca nam się czas do tech levelu.
Tuż przed tym, zanim to kliknąłem, jeśli wejdziemy sobie w Current Tech Level, pokazywało mi tutaj pięć dni, a w momencie, kiedy odebrałem te zadanie, no to już momentalnie awansowaliśmy, bo te skill pointy są tutaj zapisane do kliknięcia, bo w momencie, kiedy je nacisnę Expert Trial, to wszystkie się, że tak powiem, te punkty wolne wrzucą te skille, które aktualnie prowadzę. Jeśli chodzi o statki, to co do kopania, mogę już teraz zakupić lepszy statek a propos technologicznie. Fregatę, to jest tech szósty. No ta fregata ma mini laser dwadzieścia procent, więc całkiem przyjemnie. I ma Ore Hold Capacity dziewięć tysięcy. Obecnie tą wenturką latam. Ma trochę lepszy mini laser bonus, czyli prawie dwadzieścia procent, czy pięć razy pięć, dwadzieścia pięć procent ogólnie więcej, tylko że sześć tysięcy ma metrów. No i to powoduje, że szybko się zapełnia i to trwa krótko i trochę jest mało efektowne. Żeby zwiększyć yy, produkcję, z racji, że wybrałem Amar, ale to nie ma znaczenia, czy wybrałem Amar, Caldari, jaki statek mo- mogę mieć chęć, to mogę używać, ale chcę pokazać statek, który się nazywa Maler. Jest tutaj Maler Trainer. Jego można prawdopodobnie w dalszym etapie wykonywania tutoriala dostać za darmo. On tu daje dwa procent laser damage, a podstawowy, taki, który trzeba będzie już zakupić, daje pięć procent. Ja już pierwsze skill pointy tutaj sobie wrzuciłem w Cruiser Command bonus, po to, aby już ten bonus tutaj uzyskać. No i jeszcze Armor Resistance, czyli sam statek w momencie, kiedy już w samego tylko wsiądę, uzyskam już dodatkowe rezysty. Tylko że ten statek na rynku kosztuje trochę sporo, dlatego planetarkę, którą wystawiłem na rynku, a już bo jeszcze się nie sprzedała, a być może się już sprzedała, zobaczymy sobie w po-, tutaj w portfel, powiadomienie, OK. Yy, czyli zostało sprzedane, sprawdzimy wallet. Tak, uzyskałem właśnie sprzedaż, tą planetarkę z poprzedniego materiału i stać mnie teraz na zakup tego statku. Dodatkowo jeszcze można tutaj bonus rewards odebrać.
Gdzieś tam zapomniane maile, upewnić się, że wszystkie te bonusy odebrane. Czyli będę mógł zrobić statek bojowy po to, aby wykonywać misję Encounters, te, które się daje w drzewko News. I od razu one są odblokowane. Mam Advanced. Normal tutaj daje czterdzieści pięć tysięcy isków, a Advanced ustawimy jako refresh. No i różnica jest diametralna. Mamy trzysta pięćdziesiąt tysięcy plus to, co wypadnie ze statków. No i jest jeszcze misja za milion, czyli taka całkiem fajna, konkretna. Także zapraszam na kolejne materiały i kolejnym będzie górnik, który strzela, tak powiem. Także zapraszam, zostań ze mną koniecznie, pozdrawiam Cię, cześć.